Nazywam się Helena i przez ponad dziesięć lat byłam żoną Andrzeja. Zawsze stałam u jego boku w dobrych i złych chwilach. Kiedy stracił pracę i przez miesiące nie miał żadnych perspektyw, to ja utrzymywałam dom. Gdy zachorował, czuwałam przy nim nocami, opiekując się nim z troską. Nigdy nie narzekałam, nigdy nie prosiłam o nic w zamian poza szacunkiem i partnerstwem. Ale najwyraźniej miłość i lojalność nie znaczyły dla niego nic. Przez ostatnie miesiące czułam, że Andrzej się ode mnie oddala. Kiedyś pisał do mnie w ciągu dnia, pytając, jak się czuję, czy czegoś potrzebuję, albo po prostu mówiąc, że mnie kocha. A potem to nagle ustało. Zaczął coraz częściej wychodzić zawsze z wymówkami. Późne spotkania w pracy, dodatkowe zlecenie, pomoc koledze w kłopotach. Każde wytłumaczenie brzmiało mniej przekonująco niż poprzednie. Próbowałam to ignorować. Wmawiałam sobie, że to tylko moje paranoje. Ale prawda zawsze znajduje sposób, by się ujawnić. Tamtego popołudnia skończyłam pracę wcześniej i postanowiłam przygotować coś wyjątkowego. Wstąpiłam do sklepu, kupiłam składniki na ulubione danie Andrzeja i wróciłam do domu z nadzieją, że uda mi się ożywić naszą wieś. Ale gdy tylko otworzyłam drzwi, mój świat runął. Na kanapie w salonie siedział Andrzej z inną kobietą. Była do niego przytulona, trzymała w dłoni kieliszek wina, śmiała się, jakby była u siebie. Moje serce zatrzymało się na sekundę. Nogi się pode mną ugięły. Co? Co tu się dzieje? Zapytałam drżącym głosem. Andrzej spojrzał na mnie spokojnie. Nie wyglądał na zaskoczonego ani skruszonego. Wręcz przeciwnie, po prostu wstał, poprawił koszulę i powiedział. Helena, poznaj Dagmarę. Kobieta odwróciła się w moją stronę i uśmiechnęła się chłodno, z wyższością. Przesunęła wzrokiem po mnie od stóp do głów, jakby mnie oceniała. Jakby wiedziała coś, czego ja jeszcze nie rozumiałam. Kim ona jest, Andrzej? Mój głos się załamał. Westchnął, jakby tłumaczenie mi czegokolwiek było dla niego ciężarem. Dagmara jest moją nową żoną. Ziemia usunęła mi się spod nóg. Co? Dobrze słyszałaś, wtrąciła Dagmara, zakładając nogę na nogę z nonszalancką elegancją. Andrzej i ja jesteśmy razem od jakiegoś czasu.
Po prostu nie wiedział, jak ci to powiedzieć. Moje oczy zapiekły, oddech stał się ciężki. Kolejne małżeństwo. Jak to? Przecież ja wciąż jestem twoją żoną. Byłaś dobrą kobietą, Heleno, powiedział Andrzej tym samym obojętnym tonem. Ale nasze małżeństwo skończyło się już dawno. Myślałem, że to dla ciebie oczywiste. Gniew zaczął wypierać ból. Skoro to było skończone, dlaczego mi tego nie powiedziałeś? Dlaczego pozwoliłeś mi wierzyć, że mamy jeszcze coś do uratowania? Bo nie chciałem, odpowiedział bez cienia emocji. Dokładnie, Dagmara uśmiechnęła się, lekko mieszając winem w kieliszku. A przy okazji, mamy dla ciebie pewną propozycję. Chciałam krzyczeć, chciałam płakać, ale jedyne, co mogłam zrobić, to patrzeć na nią z obrzydzeniem. Chcemy, żebyś nadal tu mieszkała, powiedział Andrzej. Moje serce podskoczyło. Słucham. Wzruszył ramionami. Ten dom jest duży. Nie masz dokąd pójść, więc logiczne, żebyś została. Spojrzałam na niego z niedowierzaniem. To był jakiś żart. Oczywiście, w innej roli, dodała Dagmara z drwiącym uśmiechem. Cisza w pokoju stała się przytłaczająca. Mój żołądek się ścisnął. Zawsze dobrze gotowałaś, ciągnęła. Andrzej często chwalił twoje jedzenie. Więc pomyśleliśmy, że mogłabyś dalej gotować dla nas. Przed oczami zrobiło mi się ciemno. Ty chcesz, żebym dla was gotowała? Dagmara zaśmiała się, popijając wino. Robiłaś to wcześniej, prawda? Jaka to różnica teraz? Zacisnęłam dłonie w pięści. Chyba sobie żartujesz. Nie rozumiem tej twojej oporności, Andrzej westchnął, jakby cała sytuacja go nużyła. To uczciwa wymiana, masz dach nad głową, jedzenie, a w zamian jakoś się odwdzięczasz. W jaki sposób mam się odwdzięczyć? Mój głos był cichy, ale pełen napięcia. Nic wielkiego, Dagmara uśmiechnęła się pobłażliwie. Możesz gotować, pomagać w sprzątaniu. I oczywiście, nie odgrywać roli zgorzkniałej byłej żony. Andrzej i ja chcemy mieć spokój. Zrobiło mi się niedobrze. Patrzyłam na Andrzeja, szukając jakiegokolwiek śladu wyrzutów sumienia. Jakiejkolwiek iskry wstydu. Ale on wyglądał na zupełnie spokojnego. Obojętnego.
Nie chodziło już o zdradę. Ani o upokorzenie. Chodziło o to, że on naprawdę nie widział w tym nic złego. Ale wtedy coś we mnie pękło. Oni myśleli, że jestem słaba. Że po prostu pogodzę się z tą absurdalną sytuacją. Nie mieli pojęcia, jak bardzo się mylili. Ale oni się mylili. Przełknęłam ślinę, wzięłam głęboki oddech i lekko skinęłam głową. Rozumiem, szepnęłam. Jeśli tego chcecie, będę dla was gotować. W oczach Dagmary zabłysła satysfakcja. Wiedziałam, że jesteś rozsądna, kochana. Świetnie, dodał Andrzej, uśmiechając się z zadowoleniem. Unikniemy zbędnych dramatów. Myśleli, że wygrali. Ale w głębi duszy uśmiechałam się. Jeśli chcieli grać, byłam gotowa. A na końcu to oni mieli skosztować własnego jadu. W kolejnych dniach stałam się cieniem we własnym domu. Byłam upokorzoną, zdradzoną żoną, którą zredukowano do roli służącej dla mojego byłego męża i jego nowej kobiety. Dagmara przechadzała się po domu jak królowa, zaznaczając swoje terytorium, wyrzucając moje rzeczy, jakby nigdy mnie tu nie było. Andrzej pozostawał niewzruszony. Jakby ta sytuacja była czymś zupełnie normalnym. Helena, dziś chcemy coś wyjątkowego na kolację, powiedziała Dagmara pewnego ranka, siedząc przy kuchennym stole i pilnując, by lakier na jej paznokciach wysychał idealnie. Coś wykwintnego. Mamy gości. Zacisnęłam zęby, kontrolując emocje. Gości. Tak, uśmiechnęła się, poprawiając kosmyk włosów. Nasi najbliżsi przyjaciele. Chcemy, żeby zobaczyli, w jak cudownym etapie życia jesteśmy. Połknęłam ogień, który palił mnie od środka. Rozumiem. Co mam przygotować? Zaskocz nas, mrugnęła zadowolona. Odwróciłam się w stronę blatu i zaczęłam układać składniki. Serce waliło mi w piersi, ale nie z nerwów czy smutku. To było podekscytowanie. Myśleli, że się poddałam. Że się pogodziłam z tą sytuacją. Nie mogli się bardziej mylić. Jeśli chcieli uczty, dostaną ją. Spędziłam cały dzień w kuchni, przygotowując prawdziwą ucztę. Soczysta polędwica wołowa w ziołowym sosie, kremowy ryż, pieczone warzywa w maśle, a na deser orzechowy tort z karmelową polewą i nutą likieru. Wszystko perfekcyjne.
Zapach, który roznosił się po domu, był wręcz nieziemski. Kiedy nadszedł wieczór, Andrzej i Dagmara byli w wyśmienitych nastrojach. Elegancko ubrani, gotowi na przyjęcie gości. Pierwsi znajomi zaczęli przychodzić. Witałam ich z opuszczoną głową, z wymuszonym uśmiechem, tak jak tego oczekiwali. Wiele z tych osób znałam, byli dawnymi przyjaciółmi Andrzeja. Kiedyś patrzyli na mnie jak na jego żonę. Teraz widzieli we mnie służącą. Niesamowite jedzenie, pochwalił jeden z gości, próbując pierwszego kęsa. Naprawdę wyjątkowe, przytaknęła kobieta obok niego. Kto to przygotował? Dagmara posłała mi triumfalne spojrzenie. Nasza kochana Helena, powiedziała, biorąc do rąk widelec. Prawda, że jest świetna w kuchni. Krew zagotowała mi się w żyłach. Włożyła pierwszy kęs do ust, podobnie jak Andrzej i reszta gości. Początkowo na ich twarzach malowała się czysta rozkosz. A potem zaczęło się. Minęło zaledwie kilka minut, a na twarzach zaczęły pojawiać się pierwsze oznaki dyskomfortu. Dagmara zmarszczyła brwi, dotykając dłonią brzucha. Andrzej nagle zbladł. Goście zaczęli się wiercić na krzesłach. Co? Co się dzieje? Zapytała Dagmara, a w jej głosie słychać było napięcie. Jeden z mężczyzn odchrząknął nerwowo. Chyba coś mi zaszkodziło, powiedział, odstawiając widelec i unosząc dłoń do ust, jakby powstrzymywał mdłości. Ktoś inny wstał gwałtownie i pobiegł do łazienki. Co do cholery? Andrzej rozejrzał się nerwowo, pot spływał mu po skroni. Dagmara otworzyła szeroko oczy i przyłożyła dłoń do ustęp. Ja? Ja czuję się fatalnie. Jeden po drugim wszyscy zaczęli narzekać na mdłości. Niektórzy się pocili, inni chwiejnym krokiem szukali toalety. W pomieszczeniu zapanował chaos. I wtedy zadałam ostateczny cios. Och, to prawda, powiedziałam spokojnie. Zapomniałam wspomnieć o jednym drobnym szczególe. Wszystkie spojrzenia skierowały się na mnie. Skrzyżowałam ramiona i uśmiechnęłam się lekko. Sos, którego użyłam, ma pewien wyjątkowy składnik. Bardzo intensywną przyprawę, szczególnie dla układu trawiennego. Oczy Dagmary rozszerzyły się w szoku. Co takiego? Pochyliłam się do niej i wyszeptałam. Chciałaś niespodzianki, prawda? No cóż, na pewno ją dostałaś. Dagmara zerwała się z krzesła, przewracając talerz na podłogę. Zrobiłaś to specjalnie!
Westchnęłam z udawaną niewinnością. Ależ, Dagmaro, zrobiłam dokładnie to, o co prosiłaś. W tym momencie kolacja zamieniła się w kompletną katastrofę. Goście czuli się niekomfortowo, niektórzy w pośpiechu opuszczali dom, mrucząc coś o jedzeniu. Andrzej spojrzał na mnie z wściekłością. Otrułaś naszą kolację. Skrzyżowałam ramiona. Oczywiście, że nie. Po prostu użyłam dość mocnej przyprawy. W końcu chcieliście niezapomnianej kolacji, czyż nie? Dagmara wybiegła do łazienki, trzymając się za brzuch. Andrzej zacisnął pięści. Przesadziłaś, Helena. Uśmiechnęłam się chłodno. Och, Andrzeju, ja dopiero zaczynam. Goście opuścili dom dużo wcześniej, niż planowali, zostawiając po sobie tylko bałagan i parę zawstydzonych gospodarzy. Ja natomiast udałam się na górę, do mojego pokoju. Nadal należał do mnie. Zamknęłam drzwi, wiedząc, że to dopiero początek. Andrzej i Dagmara myśleli, że mogą mnie upokorzyć, ale to oni właśnie kosztowali własnego jadu. A prawdziwy cios miał dopiero nadejść. Kolacyjna katastrofa była tylko pierwszym aktem mojego planu. Następnego ranka wstałam wcześnie i zeszłam na dół. Dom był w absolutnym chaosie, brudne talerze, przewrócone kieliszki, krzesła nie na miejscu. Andrzej i Dagmara jeszcze się nie pokazali, zapewne próbując dojść do siebie po upokorzeniu poprzedniej nocy. Idealnie. Sięgnęłam po telefon i otworzyłam aplikację do wiadomości. Czas na prawdziwą bombę. Przez ostatnie dni zbierałam wszystkie możliwe dowody na zdradę Andrzeja i oszustwo Dagmary. Zapisane rozmowy, wyciągi bankowe, podejrzane transakcje, wszystko było starannie udokumentowane. A teraz nadszedł moment, by to ujawnić. Kilka kliknięć wystarczyło, by wysłać wiadomości do wszystkich ważnych osób z otoczenia Andrzeja, jego przyjaciół, rodziny, współpracowników. Załączyłam zrzuty ekranu dowodzące, że Dagmara była z nim tylko dla pieniędzy. Dodałam dokumenty potwierdzające, że potajemnie przelewała środki z jego konta na własne. Na koniec dorzuciłam smaczek szczegółowe informacje o zdradzie. Daty, miejsca, zapisane rozmowy, w których wyśmiewali mnie i planowali, jak mnie oszukać. Teraz pozostało tylko czekać. Minęło zaledwie kilka minut, gdy rozległy się pierwsze oznaki chaosu. Z góry dobiegł dźwięk dzwoniącego telefonu Andrzeja. Potem Dagmary. Powiadomienia zaczęły spływać lawinowo. Z szeptów zirytowania zrobiły się podniesione głosy.
A potem zaczęła się prawdziwa burza. Co się dzieje? Krzyknęła Dagmara, zbiegając po schodach w szlafroku, z telefonem w dłoni. Andrzej szedł tuż za nią, z twarzą wykrzywioną wściekłością. Helena, co ty zrobiłaś? Skrzyżowałam ramiona i uśmiechnęłam się lekko. Po prostu powiedziałam prawdę tym, którzy powinni ją znać. Telefon Andrzeja znów zadzwonił. Odebrał, a ja wyraźnie usłyszałam wściekły głos jego szefa. Andrzej, co to ma znaczyć? Wpłynęło na ciebie zgłoszenie o wykorzystywanie firmowych funduszy do prywatnych wydatków. Jesteś zwolniony. Jego twarz momentalnie pobladła. En nie. To jakaś pomyłka. Dowody już krążą, Andrzeju. Nie masz nic na swoją obronę. Połączenie zostało przerwane. Andrzej spojrzał na mnie z furią. Zniszczyłaś mi życie. Wzruszyłam ramionami. Nie, kochanie. Zrobiłeś to sam. Ja tylko ujawniłam prawdę. I wtedy ostatni element mojego planu ruszył w życie. Rozległ się dźwięk dzwonka do drzwi. Dagmara wstrzymała oddech, widząc policjantów na progu. Dagmara Kowalska. Zapytał jeden z funkcjonariuszy. Jest pani podejrzana o oszustwa finansowe i przywłaszczenie środków. Dagmara cofnęła się, blada jak ściana. To, to jakaś pomyłka. Mamy zapisy transakcji bankowych potwierdzające nielegalne przelewy. Prosimy o współpracę. Dagmara spojrzała na Andrzeja z paniką w oczach. Andrzej, powiedz coś. Ale on tylko stał oszołomiony, niezdolny do reakcji. Policjanci zabrali ją, a kiedy wydawało się, że gorzej już być nie może, zagrałam swoją ostatnią kartę. Sięgnęłam po kopertę i rzuciłam ją na stół. Co to jest? Zapytał Andrzej, nadal blady. Mój pozew o rozwód. Jego oczy rozszerzyły się ze zdumienia. Co? Ale ty nie możesz po prostu. Mogę. I właśnie to zrobiłam, odpowiedziałam lodowato. Ale... Aha, i jeszcze jedno. Ten dom należy do mnie. Andrzej zaniemówił. Co? Co ty mówisz? Zaśmiałam się cicho. Myślałeś, że to wszystko było twoje? Ciekawe, bo dokumenty własności są na moje nazwisko. Kupiłam ten dom przed naszym ślubem. Andrzej zachwiał się, chwytając się stołu dla podparcia.
To niemożliwe. A jednak. I masz dokładnie godzinę, żeby się stąd wynieść. Jego twarz wyrażała czysty strach. Helena, nie możesz mi tego zrobić. Sięgnęłam po filiżankę kawy, spokojnie upiłam łyk i spojrzałam na niego z satysfakcją. Mogę. I już to zrobiłam. Andrzej stał jak sparaliżowany. Stracił wszystko: karierę, kobietę, dla której mnie zdradził, pieniądze, dom. A ja? Ja wygrałam. Podniosłam gotową walizkę i ruszyłam do drzwi. Zanim wyszłam, odwróciłam się jeszcze raz. Teraz to ty nie masz gdzie mieszkać, Andrzeju. Mam nadzieję, że przyzwyczaisz się do tego uczucia. A potem wyszłam, nie oglądając się za siebie. Przeszłość została za mną. Ale smak zemsty, nim delektowałam się do ostatniej kropli.